Tak, to prawda, że pierwszy pociąg pancerny skonstruowano na obszarze Sosnowca. Było to w roku 1863 i był to pierwszy pociąg pancerny w Europie. Nie na świecie, ponieważ palma pierwszeństwa przypada Amerykanom, którzy w czasie wojny secesyjnej budowali konstrukcję z drewna wzmocnionego blachami i żeliwnymi płytami. Taki pociąg pancerny powstał w 1863 w Maczkach w Sosnowcu i okoliczności jego zbudowania związane są z powstaniem styczniowym i wyprawą Apolinarego Kurowskiego, który na czele swoich żołnierzy z Ojcowa wyruszył w stronę dwóch rosyjskich komór granicznych. Pierwszej komory w Maczkach, drugiej komory w Sosnowcu. Kiedy oddział Kurowskiego dotarł do Maczek, Rosjan już tutaj nie było, ewakuowali się oni do Modrzejowa, ale po zajęciu tej granicznej, bardzo ważnej stacji kolejowej postanowiono uderzyć na dworzec w Sosnowcu, gdzie koncentrowali się Rosjanie i gdzie szykowali się do obrony. By ten atak ułatwić, a podejrzewano, że Rosjanie taką obroną pierścieniową otoczą dworzec i komorę celną, postanowiono na bazie wagonów towarowych i lokomotyw skonstruować pociąg pancerny. Wagony obudowano podkładami kolejowymi, wycięto w nich szczelnice, załadowano do nich piechotę i wieczorem 6 lutego 1863 z Maczek w stronę Ząbkowic wyruszył tak wzmocniony pociąg pchany przez dwie lokomotywy. W Ząbkowicach przestawiono zwrotnicę, pociąg zaczął jechać przed sobą, mając wagony w stronę dworca w Sosnowcu. Zatrzymano się w okolicy dzisiejszego Ślimaka. Stwierdzono wtedy, że Rosjanie skoncentrowali obronę tylko w jednym punkcie, jakim była komora celna. Zrezygnowano więc z użycia pociągu pancernego w walce. Powstańcy natomiast ruszyli do heroicznego szturmu, który kilkakrotnie ponawiany oddał w końcu w ich ręce zwycięstwo. Zagłębie zostało wtedy na blisko 3 tygodnie wyzwolone spod władzy rosyjskiej, a polskie władze, polskie oddziały wojskowe były ewenementem w skali całego Królestwa Polskiego, bo to jedyne właściwie wolne i w pełni wyzwolone terytorium w czasie Powstania Styczniowego.